Siemanko, chciałem nagrać filmik z Minecrafta na serwerze easyMC.gomc.pl. IP jeszcze będzie w opisie. Może być trochę mały ekran, nie wiem czemu, ale coś mi się program psuje albo grafika zepsuta. Jak widzicie, tu jest guzik na losowe kordy. Przykład. Chcecie iść na warp sklep. Nie możecie, musicie najpierw wpisać spawn, wejść w ten portal. Jak widzicie, tu jest takie coś. Wchodzicie, tam jest surowce, rzeczy na PvP i jedzenie. Już nie będę chyba wam pokazywał tego. Warp Nether. Może lepiej jak do niego nie wejdę, ponieważ może coś się złego stać i nie chcę, żeby coś się stało. Warp wywalarka. Wywalarka. Nie wiem. Aha, jak widzicie, wywaliło mnie tu, tak? Jeszcze raz wejdziemy, wywali gdzieś mnie gdzie indziej. Wywaliło mnie teraz... Nie, w tym samym miejscu. No, dobra. Gracza może innego gdzie indziej. Warp PvP. Ta arena jest dla koksów, ja jestem koksem, no może nie aż takim jak inni gracze albo właściciele. Mam trochę prawie pro czwórkę w tym. Mało mam koksów, więc nie będę bił się. Może nie biję się za ciekawie. Jak wejdziesz, to wyjść możesz tylko parkurem. A, i sorka, że mam taki głos, ale mam grypę. Warp boss. Boss. Co tu na bossie? Tu, o, jak widzicie, jest masakrycznie. Teraz mamy bossa. Pobiję go trochę. Nie chcę tak ryzykować. Jak widzicie, podskoczyłem. Zabrało mi pół serduszka. Zabrało mi serduszko. Dwa serduszka już mam. Będę go bił cały czas, żeby jak najszybciej go zabić. I z bossa często wylatują jakieś itemy. Najlepiej nie podchodzić za blisko, ponieważ możecie umrzeć. Boss, jak widzicie tutaj, ma 3000. Teraz mu zabrałem 300 prawie i więc ma trochę mniej. Ten boss jest koksem. Się dobrze bije.
Boss jak to boss. Nigdy nie chcę podchodzić za blisko. Już ma 500 życia. Zabrałem mu. Teraz, dosłownie 500. Chyba, o, teraz. Jak go pokonam, jak mi się uda, nie zabije on mnie. Jak widzicie, jest duży. Od tu bosiku. A, ja zejdę do niego, bo nie chcę, żeby to trwało za długo, bo mam tylko chyba 10 minut nagrywania. Ja już nagrywam 4 minuty, więc jak mi się uda go pokonać, jak nie uda mi się, to najwyżej go kiedy indziej wam to nagram ten filmik, jak go zabiłem. Jak mi się uda. Kiedyś raz go zabiłem z takim jednym graczem. Raz mi zabrał dużo serduszek, więc nie idę na niego. Nie chcę, wiecie, nie chcę ryzykować na takie coś życie. Ma skina. Ma 3000, ma 2095 życia. Dobra, pójdę jeszcze teraz. Jak mnie podpali, to muszę uciekać, ponieważ dużo życia zabiera. Już ma tylko 2000. Więc może wam... I tak już prawie cały serwer wam pokazałem spawna. A jak wpiszecie help, to macie factions, to są na temat gildii, regulamin serwera. Musicie to najwidoczniej, musicie to przeczytać. VIP to o sprawie VIPa, spam, drop, administracja, coblex. To jest jak macie 9 staków kobla, wpisujecie coblex i dostajecie blok emeraldów z ostrość 5 i gdy go położycie i rozwalicie go kilofem, to jakiś tam item wam dostajecie. Różne itemy są, dostajecie losowe itemki. Więc możecie, jakieś nieraz są duże, fajne itemki. Jak będzie miał 300 życia, to muszę uciekać, ponieważ to dużo serca zabiera, bo robi się ciemno i chodzę jak pijany.
Niech sobie ten go pobije. 800 życia. Jak widzicie, nie dostałem koksów. Teraz nie wypadły, ale wypadł jakiś mieczyk i te inne. Dobra, to chyba będzie na wszystko na serwerze. No i tutaj jeszcze macie różne strona serwera, IP TSPika, IP serwera MC łatwiej. Jest drugi jakiś chyba serwer. Losowe kordy pójdziemy, no i teraz pójdziemy na home u mnie, ponieważ nie chcę tu zginąć.
Jest, udało mi się. Dobra. To będzie na tyle. Pozdrawiam. I cześć.